Czy to Marina Puck, czy inny obiekt, który jest w naszym województwie stworzony po to, żeby właśnie młodzi ludzie, no i potem starsi, przynajmniej bardzo szybko dorosną, mogli żeglować, żeby to, że stwarza się w naszym województwie bardzo dużo takich miejsc, przystani, czy to nad zatoką, czy nad jeziorami, na terenie całego województwa, no to jest fantastyczna sprawa. I dzisiaj właśnie jest taki moment, kiedy jakby dociera do nas, że te działania mają sens, tak? Kiedy widzimy zainteresowane dzieciaki, czy młodzież, bo tutaj są w różnym wieku. Wiemy, że ten sport kształtuje w nich bardzo dobre cechy na przyszłość, pewną odporność na trudności i pewną dyscyplinę i inne cechy, bo takie sport niesie jakby też zadanie. Były kupione łodzie na stolicy Zaszymi Polski z morzem, które dzisiaj właśnie biorą udział w regatach. Była zbudowana infrastruktura tu w Pucku, Marina Puck, za duże pieniądze przy udziale środków unijnych w olbrzymim stopniu i to wszystko razem dzisiaj pokazuje nam, że ma sens. Do tego jest piknik ekologiczny, taki edukacyjny, który ma fantastyczne stanowiska, naprawdę bardzo ciekawe. Wszystko jest w formie zabawy, także edukacja przez zabawę to jest coś, co zawsze dociera do młodzieży lepiej. Myślę, że to jest dobre.
Mamy coraz więcej uczniów zainteresowanych taką szeroko pojmowaną edukacją morską i żeglarstwą. I to, co jest istotne, zwiększamy również nabór kandydatów na instruktorów spośród nauczycieli. Instruktorów żeglarstwa, co jest dla nas niezwykle ważne, dlatego że być może projekt się skończy, być może pieniądze unijne również się skończą, ale ten potencjał, który jest w tej chwili szkoła, czyli po pierwsze zarażeni uczniowie, którzy w dalszym ciągu będą chcieli uprawiać żeglarstwo, ale również wiedzę związaną z morskością, z zawodami związanymi z morzem, to ten potencjał zostaje. Pozostaje potencjał w nauczycielach, którzy prowadzą zajęcia z wykorzystaniem wiedzy o morzu, z wykorzystaniem wiedzy o żeglarstwie i w końcu mamy ten potencjał w postaci właśnie kandydatów czy już instruktorów żeglarstwa. Także rozwija się na Pomorzu, to mamy poczucie dumy, że ten kamyczek poruszyliśmy i w tej chwili cała lawina żeglarstwa się rozwija.